W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.
Piotr Wilczewski 17 września na gali w Londynie będzie bronił swojego pasa mistrza Europy z Jamesem DeGale. Mateusz, co myślisz o tym pojedynku? Jakie szanse Piotrek ma, aby wrócić zwycięski do Polski?
No, tu przede wszystkim trzeba to zaznaczyć, że teraz jest Piotrek w lepszej pozycji, jest mistrzem Europy, on jedzie tam bronić tytuł. Degale w ostatniej walce przegrał. To też nie wiadomo, jak on podejdzie psychicznie do tej walki, jednak mówią, że zawodnik jest tak dobry jak w ostatniej walce. Także ja bardzo liczę na Piotrka. Moim zdaniem Piotrek jest niedoceniany. Myślę, że moim skromnym i cichym faworytem tej walki jest Piotrek. Piotrek jest już bardzo rutynowanym zawodnikiem, bardzo doświadczonym, bardzo dużo widzi. Także naprawdę ma moim zdaniem więcej zalet niż degale i myślę, że nie to, że Piotrkowi się ta walka należy, ale jeśli zaboksuje tak jak ostatnią walkę lub nawet kilka ostatnich, naprawdę już prezentował najwyższy, najwyższy poziom. Przede wszystkim spokój, wyrachowanie, wiedział, co robi, miał bardzo dobry przegląd walki. Także jestem z Piotrkiem. Jak będę boksował 10 września, postaram się pojechać z Piotrkiem do Anglii i mam nadzieję, że wrócimy razem z mistrzem Europy i Piotrek będzie miał mistrza olimpijskiego na rozkładzie.